Wracam do domu, nie ma śniadania, a moja żoneczka leży jak łania. Jakże ja mam żyć i wesołym być, kiedy na wódeczkę muszę zarobić. Dobra chłopcu, dobra, dobra wiaderko, wypijemy jeszcze litra jednego.
Moje pierwsze zetknięcie z Węgajtami było takie, że wracałam gdzieś nocą z jakiegoś drugiego końca Polski, chyba z Krakowa. Miałam ze sobą olbrzymi bagaż, nawet nie miałam plecaka, tylko taką torbę, która się nadaje na chodnik miejski, ale <laughs> na pewno nie na polną drogę na Mazurach. Więc z tą wielką torbą gdzieś zmęczona strasznie szukałam tego teatru. Były drogowskazy, ale <laughs> one były takie dość nikłe. W końcu trafiłam do tego teatru. A tam spokojnie siedzi Wacek, Mutka, jedzą śniadanie, piją mleko. I nagle to całe zmęczenie zupełnie ze mnie zeszło. Sala prób i równocześnie miejsce, w którym wystawia się spektakle, to jest stodoła.
Teatr Wiejski Węgajty to pytanie o kulturę żywą, o inspirację, której szuka teatr w tradycyjnych przestrzeniach kultur etnicznych. Wacław Sobaszek, założyciel Teatru Wiejskiego Węgajty przed ponad 20 laty, zadawał sobie pytanie, czy istnieje szansa zbudowania innej sceny teatralnej, w której repertuar literatury, wysokiej kultury może się spotkać z obrzędami, z tradycjami kultur wiejskich.
Jeśli państwo chcecie wiedzieć, na tym tronie król ma siedzieć.
Biadasz mi biada, biadasz mi biada, i mnie Herodowi, i mnie Herodowi.
Chodziłam po świecie, małam już nie zmarzła. Ledwo cię ledwo w tym domu znalazła. Ostatni ci dekret recytuję, że ci w tym domu życie nie daruję. Ostatnie ci słowo powiadam i kosy na szyję zakładam.
W budowie spektaklu domowego jest element, który został zaczerpnięty zupełnie z innego kręgu. Mianowicie tam jest pieśń dziadowska, pieśń o śmierci. Ona w naszym spektaklu domowym, tym kolędniczym, który z roku na rok się zmienia, obrasta jakimiś nowymi motywami, czy też jakieś motywy odchodzą, o zamieraniu i odradzaniu. Bo to jest tak, że jeśli chce się robić spektakl o energii życia, o witalności, trzeba mieć na uwadze to, co jest zaprzeczeniem życia, czyli śmierć. Co roku my rozpoczynamy w tym okresie zimowym cykl warsztatów pod nazwą Inna Szkoła Teatralna. I tam właśnie kolędowanie jest taką propozycją warsztatową, jest propozycją dla młodych ludzi.
Że zapominam, że on ma wyżej głowę niż ja.
Jakub, pamiętaj, że jak są refreny i ludzie śpiewają w chórze, to trzeba podgrywać, żeby był stałe tempo, wiesz, bo chór będzie miał zawsze tendencję do zwalniania, jak nie będzie rytmu.
Bo wszyscy są w akcji.
To głośno śpiewa. No w ogóle fajnie się śpiewa.
Pomagaj śpiewać, dlatego że pieśń o śmierci zawsze to jest pięta achillesowa.
Biadasz mi biadasz, biadasz mi biadasz i mnie Herodowi.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Да будуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Czekajcie, to jeszcze może coś znajdę, jaką torbę musiałam rozlecieć. Poznaję panią.
Gody, gody, godowanie, będzie kwarta zaśpiewanie.
Bardzo mało miejsca u nas, ale prosimy.
Dziękuję bardzo.
Dobry вечір вам, та й господарям, ми не самі йдем, ми козу ведем, з хати і до хати, сіру волохату, з довгими ногами, з крутими рогами. Го-го коза, го-го сірая, го-го білая, го-го бистрая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
To się stało.
3 lata tą Tak, 3 lata.
Tą kosą? To nie od razu tak groźnie wygląda z kosą.
Też na sianokosy się wynajmuje.
Ona sianokosy, tak.
Poza sezonem.
To by my przyjęli. Tylko że to raczej... Nie są.
Rozpoczęliśmy projekt, nazwaliśmy go projektem terenowym. Chodziło tutaj o dokonanie jakiejś zmiany, mianowicie, żeby było to tylko działanie w terenie, bez czynienia różnicy na przykład między terenem wiejskim i miejskim. Zaczęliśmy też w tym czasie przenosić te nasze działania związane z kolędowaniem już w przestrzeń miejską, a dokładnie w projekcie zapustnym to się działo, kiedy zapusty zaczęły być pokazywane, zaczęły być robione w więzieniach, w schronisku dla bezdomnych.
Jestem zapust mantuański książę. Z dalekiego kraju dążę, z kraju dalekiego, z kraju szczęśliwego,
Mi tylko ten dni.
Byłam u was Wielki Piątek, widziałam jajek pełen kątek. W miednicy popiołkiem przysypany i za nas ofiarowany. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Tak, ale patrzą w ogóle w innym składzie.
Chodziło zespół no, Sześciuch, no i chodzili z Allelujo. Tradycyjki to takie wymyślane. W niedzielę raniusieńko, gdy słońce wschodzi, Najświętsza Panna swe dziecię wodzi. Jednego synacka miała, ukrzyżować go dała. Małe dziadki zbierały kwiatki, kwiatki zbierały, po drodze sypały. Pana Jezusa o litość wołały. O Jezu, różany kwiecie, i my małe dziecię. Rączki podnosimy, wołocewne prosimy. O dziesiątusek, o dwa, ile kto ma. Nie proszę o ciele, bo to za wiele, tylko o kiełbasę co trzy razy się opasę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Nabijajcie, tego smoka zabijajcie. Alleluja, alleluja.
Ale to mocarz! Jak zaciągnie cały młyn taneczny, to wszystko wiruje!
I kolejny etap spotkania z Vincenzem to była próba poszukiwania żywego Vincenza, czy też prawdziwego Vincenza
To wieść wiertna o świcie. Czarny piątek, wieczny piątek skolatany spadł. Tu szept. Nie zaśmiał się żaden, nie śpiewał, nie kłócił. W rękach ścierp każdy cierp, w ziemię wsiąkł każdy brzęk. A rasym, a rasym.
w opowiadaniu Echa z Czerdaka. I tam właściwie jeden taki dramatyczny moment, bardzo silny. I to jest u Vincenza opowieścią o wielkich problemach dwudziestowiecznych. Jest to rodzaj napomykania o największych, najgłębszych źródłach zła, nienawiści, agresji i formach zagłady.
Stary ja jestem wagabunda, ale przyznam się. Kolka nie przeszywa, kiedy sobie nieraz sam w nocy pomyślę, jak ten Pinkas poszedł tamtędy w górę w pustkowie. Wyżej gołe skały aż do nieba i już. Drapie się on na te skały, jeden dzień i drugi. Już ta koszula śmiertelna mokra, no już i wyschła. I nawet dobrze mu tam, bo od wariacji ludzkiej daleko, od całej ludzkiej doli.
Ale to mocarz! Jak zaciągnie cały młyn taneczny, to wszystko wiruje! A jak zatrzyma sam jeden, taniec staje. Ale i oni już ośmielili się, uparli się i oni, jak zaczną nim wirować, to długie nogi tylko wylatywały spod świętej ryzy. Boże mój! Jakby sam Pan Jezus na ziemię przyszedł, tak się zrobiło wesoło. Całkiem bez wódki.
Nowa radość stała, nowa radość stała, co na niebie chwała, Звізда jasna nad wertepom, uwes mir osijała. Звізда jasna nad wertepom, uwes mir osijała. Pastuszki z jagniatką, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога восхваляють. На колінця припадають, царя Бога восхваляють.